Witam serdecznie. Jesteśmy świadkami rodzącej i umierającej się historii. Już wytłumaczę dlaczego. Ja urodziłem się w takim okresie, że ja jestem świadkiem i ja w tym żyję, w tej historii Golf 1 GTI i Golf 8 GTI. Przyznam się szczerze, że jeździłem wszystkimi GTI-kami. Od jedynki po ósemkę. To jest historia. Oskar może tego nie wiedzieć, bo on ma jeszcze mleko pod cyckiem. On dopiero się urodził, jak był Golf czwórka!
Pod nosem.
1.9 TTI! I on podniecony, że to czerwone E i czerwone I, to panie to idzie. Ja mówię, panie, J ta A idzie, J ta A. Ósma już odsłona flagowego modelu Golf w pięknym kolorze, z przednim napędem, Cat. Na przodzie. Dlaczego widać, że to jest J ta A? Widać dlatego, bo jest tutaj GTI. To są litery alfabetu, które zamieścili na prawej stronie a la grilla z przodu. Czerwony znaczek dający kunsztu i prędkości, bo wiemy, że czerwone auta z czerwonymi dodatkami, czerwone kurtki i pierdoły dodają zawsze trochę mocy, trochę kuni. Tu wszystko jest w atrapie, to są plastiki, to są atrapy, tu nie ma żadnych wlotów, żadnego niczego, tu są tylko i wyłącznie czujniki parkowania. Jednakże ta lampa na tych LEDach, na tych tutaj łezkach, na tym wszystkim wygląda naprawdę godnie. Przód auta, mówię tak, Leopard, Leopard, przód, znaczek plastikowy, ale ładny, w dobrym kolorze, robi naprawdę robotę. I legalowym stylem przyjechali chopoki. Bok auta, no to jest taki jaki jest, no ja kocham sedany, sedanowate. Niestety golfów w sedanie nie ma, ubolewam, ale przyznam się szczerze, ja na golfach się wychowałem i śmiejcie się, na Hondzie Civic i na tych pierdołach, ale przyznam się szczerze, powiem wam tak, Ekipa golfiarzy i ekipa hondziarzy. Stawiam w ciemno zawsze na golfiarzy. Hondziarze trochę mnie wkurwiają. Aut nie dają do programu, bo się kurwa cipy poobrażali. A to nie jest moja wina. A golfiorze? To jest równa kurwa ekipa. To są dobre chłopoki, oczywiście z tyłu za krzokami, za BMW, za Audi, za Mercedesem, ale nadal są. Co prawda z tyłu, ale nadal są w ekipie. Bok auta taki jak i straki, taki normalny, natomiast tył robi robotę. Jedna rurka, druga rurka, znowu plastikowy znaczek Volkswagena. Naprawdę fajny, nie sedanowaty, dupa ucięta, więc to kurwa laczka w pizdę zajebał, ale nieważne. Za to tylnie lampy wyszły im rewelacyjnie. Zobaczcie te IQ.light, taki napis już w lampie, to jest teraz w modzie napisy kurwa w lampie. Po co to komu, na co to komu, po chuj, nie wiadomo, ale wygląda ładnie. Natomiast wzór tych LEDów, tego wszystkiego robi niesamowitą robotę. Tutaj są dwie rurki, oczywiście, że to jest 2 litry GTI, tam chuj wie, czy to jest 2 litry, bo już nawet sam nie wiem, bo teraz może być nawet GTI 800, też może być. Do tego to idzie. Jak to będzie gadało? Brum, brum, brum. Szalony naukowiec jest na rybach, ja już go wołam, on łowi ryby, ale nie tak jak każdy normalny śmiertelnik wędką. On ma kawał siatki, w tej siatce porobił dziury i łapie na siotkę. Łapie na siotkę! Już po niego idę. Sandacze nałowione, kurwa. Wszystko mamy, ale trochę mnie poskręcało te no. Ale też tu mi wyjdzie. No i co, kurwa? Oskar, czy ciebie pojebało? To ja z ryb, kurwa, specjalnie szedłem na taką, kurwa, polterówę? Przecież to go to jak Honda Civic jajko 1.3. 1.3. O, panie, kurwa. Za to to będzie do wygrania kilo ogórków i kawał skipki z paszczetową. Kurwa, idę. Tak. Środek jest taki. Cały są osmarkany, no ale jestem przeziębiony. Piękna kratownica, która nie zmienia się od pierwszych produkcji Golfów GTI. Każdy, od jedynki po ósemkę, ma właśnie tego typu siedzenia. Może nie takie nowoczesne kubełki, bo wiadomo, że nie, ale chodzi tutaj o wzór, o wykończenie. Ta kratownica jest dla mnie jak najbardziej na plus i wygląda to cudownie. Zobaczcie tego małego gajgauera. Prink, kurwa! Jaka wypasiona gajga do zmiany biegów. Monitorek oczywiście to w wszystkich autach standard, ale te zegary, tu wszystko, ta kierownica, nawiązanie do starych klimatów. Uważam, że Golf spisał się rewelakurwacyjnie. Das Auto!
Maska ciężka, jest tutaj blanszowiec. Volkswagen! Das Auto pokrywa już ściągnięta, czyli zamykamy.
Tu już było grzebane.
GTI! GTI! Taki właśnie jest kurwa silnik. GTI pokrywa ściągnięta, trzy koła przelotu. Das Auto! Volkswagen. Ła, kurwa, ła. No kurwa co, no wprowadź S-Pin, to co to kurwa? Witamy beton! S-Pin! No zrobimy 1, 2, 3, 4. No zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery.
I okej.
Gdzie kurwa? Fake. Sprawdzanie S-Pinu. Zobaczymy.
Rozszyfrowałeś.
Can't wait for you, man. Dobrze, jedziemy sobie tym kozaczkiem. Jedzie się miło, jedzie się sympatycznie. Przód napęd. Ucieko jak taka ten. No ucieko, po prostu ucieko. No to nie ma nic do gadania. Ale za to, za kółkiem pozycja dobra, kierownica czerwoną nicią obszyta. To widzę kurwa w modzie, bo ja też czerwona kurtka, wszystko to jest niesamowite, jak po prostu ja potrafię gustownie się ubrać do prezentacji samochodu.
To już na sporcie jest?
To jest na tym, na EcoPro!
A czy nie czuć prędkości? Bardzo fajna auto.
Bardzo, wiesz, ja nie ma. Bardziej dudni, głośno.
Na sporcie inna kultura od razu.
Ta. Czekaj, czekaj.
No.
Ładnie se go to, ładnie se go to, jedzie się przyjemnie. Wszystko tu kurwa takie dobre, nie? Golfowski. Teraz słuchajcie, bo niektórzy mówią, że łe, bo to takie zrobione, że wszystko pod ręką, że takie niemieckie, takie precyzyjne, że to wiarę wkurwia.
Tutaj można sobie...
A co ma być napierdolone jak w tanim sklepie, kurwa chińskim, kurwa lewo, prawo, tam kurwa kaloryfery, kurwa i prezerwatywy, kurwa tam zapalniczki, kurwa i garki? No tak kurwa źle i tak, że no wszystkim się nie da kurwa dogodzić, ale... No czuć oczywiście, że jest to auto, które napędza przednią tylko i wyłącznie kurwa ośkę, no i czuć, że generalnie on coś tam myszkuje, nie? Puścić kierownicę i dać mu gazu, kurwa w dechę, to jest od razu pach! Szok! Kibel! Rynta, dachowanie itp., ale no nie ma, no Oskarix, no przejedziesz się, bo widzę już kurwa po buzi, że już bym chciał, kurwa, już chciałem już mu kurwa trochę dać, no trochę mu dasz.
Jestem na tak. Mówię Golf das Auto, mówię ja, zusammen. Kurwa, JTA, a tam przed nami jest ETSI, kurwa, tam sraj. Das Auto, JTA. To jest to, auto holdy, wszystko polerowane tutaj, Golf, napisy.
Black Piano?
Black Piano. Ale fajne te siedzenia, no.
Wygodne.
Kubokowo trzymają, nie? Mhm. Przygoda z golfem dobiegła końca. Żegnam się z Państwem. Subskrybować, łapki do góry, bo jak nie, to chciał.